Czemu sam piętrzysz swoje problemy? Czemu sam blokujesz swoje cele? Czemu sabotujesz dążenia do swoich marzeń? Jak to robisz? Nie mogę tego zrobić, nie mam na to czasu, nie mogę, nie potrafię, nie stać mnie, to nie jest dla mnie, to jest za drogie, jestem za stary i tak mi to nie wyjdzie, cokolwiek zrobię i tak mi się to nie uda. Ze mną jest coraz gorzej, jestem wstrętna, jestem fatalna, jestem gruba. I to twoja podświadomość słucha, twoja podświadomość jest twoją przyjaciółką. Gdy słyszy te słowa, mówi tylko jedno: twoje życzenie jest dla mnie rozkazem. Powtarzasz więc dostajesz, bo tak właśnie jest. Ale możesz to zmienić. Zmień swoje myśli, zmień swoje słowa, które wypowiadasz. Zacznij mówić do siebie z wiarą, z miłością, z odwagą. Twoja podświadomość odpowie dokładnie tym samym, tylko w drugą stronę. A jeśli czujesz, że sam nie potrafisz tego przestawić, zapraszam na hipnoterapię. Pomogę przeprogramować twą, twoją podświadomość. Będę Cię wspierać, Twoje cele i marzenia. W tym miesiącu mam jeszcze dwie konsultacje online darmowe, także zapraszam Cię bardzo serdecznie. Napisz do mnie, wytłumaczę, na czym polega hipnoterapia i jak mogę Ci w tym pomóc. Także do usłyszenia, do zobaczenia. Pozdrawiam serdecznie.